createReducer to narzędzie, które upraszcza obsługę naszych akcji w Reduxie za pomocą buildera i na podstawie case'ów tworzy funkcje, które zaktualizują stan, kiedy nasza aplikacja zostanie wywołana, co znacznie upraszcza tak właściwie niezmienioną logikę. W dzisiejszym odcinku chciałbym Ci pokazać, czym różni się addCase od addMatcher i addDefaultCase, jak ich używać, a do tego dorzucimy sobie także createAsyncThunki, z których też już korzystaliśmy, i proste createAction. No to do dzieła. Postawmy naszą aplikację tak, żeby widzieć, co się w niej dzieje i mieć do niej stały podgląd. Nasza aplikacja po ostatnich zabawach została przywrócona do wersji stabilnej i działającej, ale jak sobie tutaj spojrzymy, od razu nasza aplikacja po zbudowaniu pokazuje, że mamy troszeczkę niedokładności. To naprawmy to. W pliku people.tsx mamy informację, że w naszym hooku brakuje zależności. I faktycznie, jak sobie tutaj spojrzymy, powinniśmy dodać tego dispatcha. Jest to wymagane dla lintera. Tutaj możemy posprzątać troszeczkę, dodać średniki. Kolejny plik to reducer TS. Tutaj natomiast mamy użyte createAction, z którego nie korzystamy. I podobnie w fetch.ts mamy QS-a, którego ostatnio usunęliśmy z naszego użycia. Możemy także zmienić plik fetch.ts, ponieważ zmieniliśmy nazwę naszej funkcji, a zapomniałem ostatnio zmienić, więc to także możemy sobie poprawić za pomocą refaktora. Ok, musimy przebudować nasz projekt. Star Wars TS. Musimy zmienić nazwę naszego pliku na Axios. Wszystko w naszej aplikacji działa, więc możemy brać się do roboty. Na początek porównajmy sobie createAsyncThunk, którego już używaliśmy, do prostego createAction. Różnica polega na tym, że createAsyncThunka używamy do zapytań asynchronicznych i createAsyncThunk powinien zwrócić promise. Dzięki temu createAsyncThunk stworzy nam trzy typy w odpowiedzi, co widać na przykład w naszym get people i jest to rejected, fulfilled i pending, w zależności od tego, w jakim statusie w danym momencie jest akcja. Natomiast createAction tworzy nam prostą akcję, na przykład zresetowanie listy, ponieważ z jakiegoś powodu nie chcemy tych ludzi, których mamy na naszej liście, w naszym przypadku nie chcemy ich mieć, więc możemy ich usunąć zwykłą akcją. Nie musimy pytać o to żadnego API, po prostu kliknąć przycisk i to sobie na początek zrobimy. Dlatego tworzę sobie akcję, która będzie się nazywała reset people i będzie to zwykły createAction. CreateAction, podobnie jak createAsyncThunk, pierwszy typ jest to type. Różnica polega na tym, dlatego to się nazywa type prefix, ponieważ createAction, tak jak mówiłem, tworzy tutaj, dokłada sobie tutaj rejected, pending i fulfilled. Natomiast jeżeli chodzi o createAction, nie mamy promisa, więc nie potrzebujemy tego, typ jest tylko jeden. I jako drugi parametr mamy tutaj opcjonalną akcję, którą możemy wykonać, możemy payload tutaj jakiś zwrócić, możemy tutaj zwrócić dosłownie co chcemy, ale tym razem nie będzie nam to potrzebne, więc zrobimy sobie bardzo prostą akcję resetowania listy ludzi, którą wywołamy sobie w naszym reducerze. Dodając to do reducera, ponownie używamy addCase'a, którego za chwilę dokładniej sobie opiszemy. Reset people jako drugi parametr. Jeżeli byśmy przekazali coś do payloada, to byśmy go tu mieli, ale my potrzebujemy tylko state i w state'cie chcemy zresetować naszą listę, więc chcemy przypisać init state. Oczywiście moglibyśmy tu przypisać także pustą tablicę, ale to to samo. Tutaj jesteśmy bezpieczniejsi, ponieważ jednak kiedy byśmy stwierdzili, że na początkowym state'cie będzie jakiś człowiek, na przykład administrator czy ktoś, to wtedy byśmy od razu uzupełnili właśnie tym początkowym stanem. Także użycie createAction jest bardzo łatwe, jest to do najprostszych rzeczy. Teraz spróbujmy tą akcję wywołać w naszym HTML-u i na naszej stronie, tak żeby zobaczyć, jak to zadziała w praktyce. Tutaj mamy jakiś błąd. Tak jest. To idziemy do naszej listy ludzi i tutaj na początku, pomijając na razie jeszcze jakieś piękne style, stwórzmy sobie przycisk do resetowania listy. Na onClicku chcemy zresetować listę. Dobrze by było zmienić nazwę tej funkcji i ją stworzyć. I w środku dispatch reset people. Może pozbądźmy się tego logo, ponieważ zajmuje nam dosyć sporo miejsca. O ile pamiętam, to było w app.tsx. Pamiętajmy o tym, żeby też sprzątać po sobie, więc gdzieś tutaj logo jest w pliku logo SVG, więc możemy je też usunąć, bo nam się nie przyda.
Do tego potrzebujemy jeszcze usunąć import. W naszej aplikacji mamy malutki przycisk, który służy do resetowania. I teraz jeżeli go krzyknę, akcja powinna zostać zawołana i wyczyścić w store listę. Nie zadziałało. A nie zadziałało, ponieważ funkcja powinna zostać wywołana, więc powinniśmy ją przekazać z nawiasami. Sprawdźmy teraz. Mamy listę i ją resetujemy. Reszta znika. Nie będziemy się teraz bawić z CSS-ami i dodawaniem jakichś ładnych elementów. To zrobimy w osobnym odcinku. Możliwe, że też przy dodawaniu routingu do naszej aplikacji. Kolejna rzecz to createAsyncThunk. Tutaj musimy troszkę więcej powiedzieć. Tak jak już mówiłem, createAsyncThunk tym razem w porównaniu do naszego createAction, która, przypominam, może otrzymać tutaj drugi parametr opcjonalny, jest to funkcja, w której możemy zmutować nasz payload. Tak, w createAsyncThunk drugi parametr jest zawsze. Jest to funkcja, która powinna zwrócić promisa, a dzięki temu, że tutaj mamy type prefix, do tego promisa przygotowane zostaną trzy typy, które reprezentują ten cykl akcji. Nasz async thunk jest dosyć prosty, ale pamiętajmy, że zawsze możemy tutaj coś zmienić. My wyciągamy dane z naszego promisa tutaj przez payload, ale jeżeli byśmy tego nie chcieli zrobić i nie wyciągać tego, tylko otrzymać tutaj payload, wtedy moglibyśmy to na przykład na thenie zrobić tu. Payload Creator ma dwa parametry, gdzie pierwszy to argumenty, które chcemy przekazać, jeżeli byśmy je chcieli przekazać, i to planujemy zrobić na przykład, jeżeli będziemy obsługiwać paginację i trzeba będzie do serwera wysłać informację, którą stronę chcemy pobrać, oraz drugi argument, w którym mamy takie funkcje jak dispatch, getState, reject with value. Do czego one są? Ano do tego, jeżeli byśmy chcieli na przykład tutaj, chcielibyśmy coś wyciągnąć z selektorów, albo chcielibyśmy inną akcję wywołać w akcji, bo są jakoś od siebie zależne, albo też nie mamy czegoś, ponieważ jeżeli byśmy tutaj w argumentach chcieli mieć na przykład ID, posprzątajmy troszkę, żeby było to bardziej widoczne, to powinniśmy to ID sprawdzić. I teraz jeżeli tego ID nie ma, to możemy tutaj zwrócić coś takiego i nasza aplikacja w runtime się nie wywali. Podobnie z getState, jeżeli chcemy coś wyciągnąć z selektorów. Używamy tego jak state'a w selektorze.
I już mamy tutaj dostęp do state'a. Myślę, że to najważniejsze rzeczy, które przydają się mimo wszystko w createAsyncThunkach. Więc teraz możemy iść do naszego reducera. Tutaj zostawmy to tak, jak było. Jak będziemy potrzebowali, to coś sobie stworzymy jeszcze raz. I idziemy do reducer TS. CreateReducer przyjmuje init state. Init state może być dowolny, taki jak nam jest potrzebny. I my dzisiaj będziemy go chcieli troszkę zmienić. Chcemy go zmienić, ponieważ używamy w naszej aplikacji isLoading, ale statusy mamy trzy. Pending, fulfilled i error, którego na razie nie obsługujemy. Chcemy to zmienić tak, żeby w naszym statusie był status, który będzie typu action status, którego jeszcze nie mamy, a zaraz sobie ten interfejs przygotujemy. Ponieważ to interfejs, którego może będziemy chcieli używać we wszystkich storach, przenieśmy go do folderu interfaces. Nie będzie to interfejs, a typ pending, rejected, przepraszam, wcześniej powiedziałem error i fulfilled. Teraz możemy nasz action status zaimportować. Po co to zrobiłem? Ano dlatego, że będę mógł przypisać sobie tutaj, jaki jest status całego stora. Więc kiedy akcja jest pending, dajemy status pending. Kiedy akcja jest fulfilled, dajemy fulfilled. Na początek tak naprawdę powinniśmy przygotować osobny status, żeby też wiedzieć, że jeszcze nic się nie wydarzyło. Może zróbmy status bezczynny, który będzie oznaczał, że reducer jest w stanie init. Wracając jeszcze do isLoading, łatwo to możemy wyciągnąć z selektorów. Różnica jest taka, że tutaj weźmiemy sobie status i gotowe, to samo. Teraz też możemy sobie przygotować osobny selektor is error albo is rejected. Mało pracy, a mamy dwa różne statusy i możemy także obsłużyć naszą aplikację, obsłużyć naszą listę, jeżeli z serwera przyjdzie nam error i będziemy mogli to dzięki temu selektorowi pokazać. To może to zróbmy. Wciągamy naszego selektora do komponentu, w którym będziemy go używać. Jeszcze nie wiem, jak się będzie nazywał, ale może tak samo jak selektor i podobnie jak isLoading wyświetlić inny HTML. Tutaj mieliśmy isLoading, my wyświetlimy sobie is Nie jest to jakiś skomplikowany kod, ale będzie nas informował, że coś poszło nie tak, kiedy się kontaktowaliśmy z serwerem. Wracamy do naszego reducers. CreateReducer jako drugi parametr dostarcza nam builder, który, jak już wspominaliśmy, w sobie posiada funkcję addCase, dzięki której możemy obsługiwać nasze case'y. Jednak co w przypadku, kiedy chcemy obsłużyć większą ilość case'ów, a nie tylko jeden? Co jeżeli będziemy mieć obok akcję getPerson, ponieważ przygotujemy sobie taką i teraz będzie ona zwracać to samo, ale w przyszłości będziemy ją chcieli zaktualizować i zmienić na pobieranie tylko jednej osoby. Wtedy będziemy mieć obok siebie dwie różne akcje, które mimo że są różne, ale będziemy chcieli, żeby zaktualizowała status pending. W tym przypadku za każdym razem musimy nasz status update'ować w obsłudze case'u. Nie potrzebujemy tego debuggera. Z pomocą przychodzi nam addMatcher. I teraz na podstawie przykładu pokażę Ci, jak użyć addMatchera, tak aby za każdym razem, kiedy nasza którakolwiek z akcji jest w statusie pending, bo do tego zazwyczaj jest on używany. Matcher w pierwszym parametrze zwraca funkcję, w której pierwszym parametrem jest any action, czyli każda akcja zostanie tutaj sprawdzona i każdy typ akcji. I my chcemy, aby nasz typ kończył się dopiskiem pending. Drugim parametrem funkcji, podobnie jak w każdej innej funkcji, którą zwraca builder, jest dostęp do state'u, który możemy zaupdate'ować. Wytłumaczmy to sobie jeszcze raz. Add case może być tylko jeden do danej akcji, zarówno dla createAction, jak i createAsyncThunk. Ale w naszym przypadku w przyszłości będziemy chcieli zmieniać status za każdym razem, gdy któraś z akcji należąca do reducera będzie w trakcie oczekiwania. Więc my tutaj sobie stworzyliśmy warunek. Jeżeli typ akcji kończy się dopiskiem pending, a tak się dzieje w każdym createAsyncThunku za pomocą tego, że createAsyncThunk dopisuje nam końcówki pending i tworzy taki typ, tworzy typ rejected i typ fulfilled. Którakolwiek z akcji z statusem pending, nie dość, że będzie wywołana w tym case'ie, to wpadnie także do matchera. Dzięki temu możemy posprzątać nasz kod i ich się tutaj pozbyć. Sprawdźmy teraz, jak to działa i do tego dopiszmy sobie tutaj debuggery.
Tak, żeby nasza aplikacja zatrzymała się, jeżeli wejdzie do tego elementu. I zgadza się, nasza aplikacja weszła tutaj, dostała informację, że któraś, a dokładnie get people jest w stanie pending, więc zmieni nam status na pending. A teraz sprawdźmy, co się dzieje, nawet jeżeli obsłużymy ten case i przywróćmy sobie poprzedni case get people. Może dodajmy sobie console log albo też debugger. I zobaczmy, co teraz się wydarzy. Jak widać, aplikacja sprawdza case, ponieważ jest on pierwszy do sprawdzenia i tutaj zmienia nam status na pending. Oczywiście tutaj moglibyśmy zrobić coś innego. Moglibyśmy zrobić, co chcemy, obsłużyć ten status, więc możemy sobie tutaj to ubogacać. A oprócz tego i tak addMatcher sprawdzi tą akcję i tutaj zmieni ten status. Wygoda w addMatcherze jest taka, że wystarczy nam jeden addMatcher i będzie każdą akcję z statusem pending update'ował nam state. Więc ja sobie dodam od razu trzy matchery, które będą sprawdzać każdy, każdy stan. I jak widzisz, teraz mogę pozbyć się także tej linijki i reset people powinien tak naprawdę nasz status wrzucać po raz kolejny do idle. O tym zapomnieliśmy wcześniej. Dobrze, może wydaje się to więcej kodu na chwilę obecną, ale uwierz mi, że kiedy dodamy sobie więcej case'ów i za każdym razem ten case też możemy się go pozbyć, za każdym razem musielibyśmy obsługiwać to. Tak to mamy to obsłużone w jednym miejscu. Usuńmy get persons actions, ponieważ na razie nam nie jest potrzebna. Ostatnią funkcję, którą chciałbym Ci pokazać, którą dostarczy nam builder, to addDefaultCase. Jest to najłatwiejsza z funkcji, ponieważ ona jako parametr przyjmuje jedną funkcję, która ma state i action, jeżeli je potrzebujemy. Możemy w niej status zmienić na idle, ponieważ nie bardzo wiemy, co w niej na razie chcemy zrobić, ale ona służy do wykonania akcji, która nie jest obsłużona przez żaden z innych przypadków. Czyli jeżeli ja bym sobie stworzył akcję, na przykład get person detail i nie obsłużył jej w żadnym wypadku ani tutaj, ani tutaj, ani tu, ani tu, to wtedy ten case wpadnie właśnie jako default i tutaj coś się wydarzy. Powinniśmy tutaj wtedy jakiś inny status stworzyć i poinformować użytkownika albo zabezpieczyć się przed tym z naszej strony. Także nigdy nie chcemy, aby mieć case nieobsłużony, dlatego dodajemy default case.
Z mojej strony to dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że dobrze zrozumiałeś createReducer i dobrze zrozumiałeś createAsyncThunki oraz createAction. W kolejnych odcinkach myślę, że zajmiemy się routingiem i postaramy się, aby nasza aplikacja zaczęła troszkę lepiej wyglądać, ponieważ na chwilę obecną się nad tym nie skupialiśmy. Jeżeli to, co Ci tu pokazałem, Ci się podoba, zostaw łapkę do góry i zasubskrybuj mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. A jeżeli masz jakieś propozycje, czym powinniśmy się zająć w następnym odcinku, zostaw uwagi w komentarzu. Dzięki wielkie i do zobaczenia.